Dla mnie osobiście nie były trudne. Ja mam pewną łatwość do języków, więc ja tutaj trafiłem do Anglii, mówiąc po angielsku płynnie. I dlatego, no, oczywiście człowiek szukał tego kontekstu, ale ja osobiście nie miałem z tym problemów, a moi koledzy mieli. Ci, którzy mieli większe trudności z językiem i tego. A poza tym muszę podkreślić, że moja rodzina jest dosyć, zawsze była i dosyć kosmopolityczna. I dlatego czy Anglia, czy Francja, czy coś takiego, to nie były problemy dla mnie osobiście.